Niechrześcijańskich, zatytułowaną Nostra Aetate, i deklarację o wolności religijnej Dignitas Humanae. Dokumenty Soboru Watykańskiego podkreślają, że dialog międzyreligijny jest koniecznością. Jego podjęcie jest niezbędne z tego tytułu, że relacje międzyludzkie się coraz bardziej zacieśniają, następuje wymiana ludzkiej kultury, myśli, ludzie się przemieszczają, tendencje migracyjne, a zatem i spotykamy się z ludźmi i w naszym codziennym życiu, tutaj może w wymiarze Zamość trochę mniej, ale w innych miejscowościach, z ludźmi różnych wyznań i różnej kultury. I to właśnie poprzez Sacrofil chcemy uczyć tej trudnej sztuki dialogu. Tu nie chodzi o promowanie jako takiej religii, ale przede wszystkim chodzi o <clears throat> szeroko pojęte promowanie dialogu, rozmowy. Najpierw może rozmowy z samym sobą, ze swoim wnętrzem, ze swoją duchowością, ze swoim sumieniem, dialogu z drugim człowiekiem, który jest w rodzinie i obok mnie. Żyjemy w sytuacjach nieraz skonfliktowanych i trudno jest nieraz człowiekowi do człowieka podejść, przeprosić, podać rękę w geście przebaczenia. Patrzymy na tę sytuację rozdwojenia i rozbicia w naszej ojczyźnie i skali świata. To nie tylko chodzi o kwestie religijne, ale także również i motywy ekonomiczne i polityczne, a zatem dialog, żeby świat funkcjonował, istniał, tutaj jest niezbędny. Papież Paweł VI na podsumowanie obrad Soboru Watykańskiego II powiedział, że dokumenty tego soboru kreśliła niejako ręka Boża, ręka Boska, ale również w encyklice Ecclesiam Suam powiedział, że jeżeli nie będzie dialogu, to czeka człowieka terroryzm. A Jan Paweł II, błogosławiony, niejednokrotnie przypominał, że dopóki istnieje dialog, rozmowa człowiekiem z człowiekiem, społeczności ze społecznościami, istnieje szansa na zachowanie pokoju i właściwych relacji międzyludzkich. Kiedy patrzymy na dialog międzyreligijny, jest to sprawa na pewno trudna, bo widzimy i słyszymy o wydarzeniach, które mają miejsce w Nigerii, w Sudanie, o różnego rodzaju przejawach działań terrorystycznych grup czy pewnych ugrupowań społeczeństw. Słyszymy o zabijaniu chrześcijan, a zatem pojawia się pytanie, jaki jest sens, jaka logika, żeby ten temat podejmować. Tu także chodzi i o inne nasze relacje z innymi społecznościami, chociażby z hinduizmem czy też z buddyzmem. Ale ksiądz Waldemar Cisło, odpowiedzialny czy kierujący organizacją Kościół w Potrzebie, kiedy mówił o relacjach z islamem, powiedział, że grupy ekstremistyczne, które promują fundamentalizm, w islamie zajmują około 10%. W skali świata to na pewno jest to duża liczba, ale pozostałe osoby, pozostali członkowie tej wspólnoty chcą żyć inaczej niż te, które promują fundamentalizm w imię religii. I jeżeli z jednej strony patrzymy na burzone świątynie zabijanych katolików czy ogólnie chrześcijan, to trzeba też popatrzeć, że w Nigerii w czasie świąt Bożego Narodzenia młodzi wyznawcy islamu stworzyli żywy płot przed świątyniami chrześcijańskimi, broniąc własnymi ciałami właśnie tych ludzi, którzy brali udział w uroczystościach bożonarodzeniowych, ażeby tam nie dokonało się dzieło terroryzmu. I odwrotnie, później młodzi chrześcijanie bronili tych samych młodych wyznawców islamu, gdzie modlili się w swoich meczetach. I dlatego też na to musimy popatrzeć troszkę inaczej i szerzej, bo z jednej strony rzeczywiście jest to problem terroryzmu, jest to problem niewinnie przelanej krwi, ale z drugiej strony, jak też pokazał nam film w roku ubiegłym Ludzie Boga, są społeczności islamskie, które nie wyobrażają sobie życia bez wspólnot chrześcijańskich czy też zakonnych. I stąd też i my podejmujemy tą próbę uczenia się rozmowy na tematy trudne, na tematy nieraz szokujące człowieka, bulwersujące, dialogu, rozmowy w pewnej kulturze, kulturze szacunku dla człowieka, w duchu miłości bliźniego, czego uczą nas dokumenty soborowe. Zapytano kiedyś jednego z mistrzów życia duchowego, jak to w zasadzie jest? Kto powinien pierwszy podać rękę i przebaczyć, czy przeprosić? Osoba pokrzywdzona, czy ta, która krzywdziła? I padła odpowiedź, że ta, która jest mądrzejsza. I dlatego też nieraz i w naszym życiu brakuje takiej mądrości, żeby te wszelkie najpierw dołki małe, później rowy zasypywać, żeby pierwszym wyjść z gestem życzliwości, podania ręki, czy też podjęcia rozmowy, która może nie rozwiązuje wszystkich problemów, ale ostatecznie sprawia, że ludzie zaczynają normalnie funkcjonować. Oczywiście w tym dialogu międzyreligijnym jest wielka asymetria.
Bo Kościół katolicki chociażby w Polsce wychodzi z propozycją Dnia Islamu czy Dnia Judaizmu. Tych dni nie ma zarówno dni katolickich czy chrześcijańskich. Nie ma do tej pory w judaizmie czy w islamie, ale jest to niejako konieczność wypływająca z mądrości nauczania Kościoła, który otwiera się przed różnymi społecznościami i chce podejmować z nimi dialog, rozmowę na tematy, które interesują każdego człowieka. A każdego człowieka interesuje życie i śmierć. Dlatego też tematyka tegorocznego sakrofilmu to życie i śmierć. Będziemy ją analizować na kinowych ekranach, będziemy ją rozważać na wykładach, czy też w debacie czwartkowej 1 marca o 17 tutaj w kinie, która jakby będzie podsumowaniem wszystkich refleksji podjętych na wykładach, czy też podczas seansów filmowych. To tyle, kiedy chodzi o takie kwestie merytoryczne. W tym miejscu chciałbym też bardzo podziękować tutaj wszystkim obecnym i tym, którzy będą uczestniczyli w realizacji poszczególnych punktów programu Sakrofilmu, za to, że są z nami, że interesują się tym, czy Sacrofilm będzie, czy nie będzie, bo kilka telefonów także odebrałem już w styczniu. Dzwonili ludzie z Zamościa z tym zapytaniem właśnie. A to znaczy, że Sacrofilm nie jest, powiedzmy, imprezą czy wydarzeniem religijno-kulturalnym obojętnym przynajmniej pewnej grupie, która w Zamościu i nie tylko żyje. Dziękuję za tę obecność i dzisiaj zapraszam także na pozostałe punkty programu. Dziękuję także też ludziom dobrej woli, którzy na różny sposób to dzieło wspomagają. I w tym miejscu chciałbym podziękować sponsorom tego sakrofilmu, a sponsorami są Urząd Miejski w Zamościu, Starostwo Powiatowe w Zamościu, czy też Urząd Gminy w Zamościu, PGE, Dystrybucja SA, Energoza i SKOK imienia księdza Franciszka Blachnickiego w Zamościu. Kiedy chodzi o współpartnerów pracujących w tym dziele, to są to sieć kin studyjnych, Filmoteka Narodowa, Dyskusyjny Klub Filmowy Senso i Instytut Sztuki Filmowej w Warszawie.
Pragnę podziękować wszystkim ludziom mediów, którzy tę sprawę Sakrofilmu poruszają. W sposób szczególny pragnę podziękować tym redakcjom, które odpowiedziały na prośbę na przyjęcie patronatu medialnego nad Sakrofilmem. Dziękuję wszystkim ludziom mediów, którzy tę problematykę poruszają, o niej piszą, bo w ten sposób kształtują jakąś otoczkę wobec tego Sakrofilmu, wobec tego wydarzenia. I chciałbym, żeby ta współpraca w dalszym ciągu rozwijała się, była bardziej taka dynamiczna i bardziej konkretna. Kiedy chodzi o patronaty medialne, to nad naszą imprezą, wydarzeniem patronat przyjęły Niedziela Zamojsko-Lubaczowska.